Witam. Mogą być drobne lagi, ale to nie o to chodzi. Dzisiaj testujemy nowe T N T. I tak, trochę jest. Trochę. Przecież akurat... E, e, e. Tak, trochę jest. Ale nie, nie będziemy testować takich. No, zobaczcie, takie T N T. Gdzie my jesteśmy? W ogóle pobrałem jakąś mapę, które są niby wszystkie ten zabytki świata, ale to nie wiem. Szukam Polski. Hongkong, a nie, bo to jest po polsku. To to idzie London, London, London. Ale będzie Warszawa. Miejmy nadzieję, że będzie. Jest. Jest Warszawa. O, no. Jesteśmy w Warszawie. No, nawet syrenka jest. No to przetestujmy na niej pierwsze T N T. Czyli rzucające. Hmm. Zwykłe T N T. Nic specjalnego. House Mini T. Znaczy, miałem tego nie, nie testować, ale jak widzę ten house, to to może z tym być fajnego. Rzuciłem domem. O ku-. Dom nie najgorszy wyglądowo. Widziałem gorszy. Ale ten dach. To... Znaczy i tak fajny. Coś w skrzynkach jest, nie ma. Macie chyba coś? Dobra, tych, tych, tych nie testujemy, tak, tak jak mówiłem. Dobra, super. To są mega T N T, to może nie. To, to są same mega, tak, są same mega. To jest tier jeden, o, tier, tier jeden, to tym się zajmiemy. Takie, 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 takie. Bo na serio tych T N T jest tyle, że no w sumie. Może nam tutaj na... Może to, to, to nawet podzielę na kilka odcinków. I to będzie bardzo, bardzo możliwe. Bo tych T N T jest mnóstwo. Czyli dużo, chodzi mi. Dobra, pierwsze T N T, T N T razy pięć. No to wysadzmy się na, na tym straganie. Wysadzmy kebabownię.
Nawet nie zdążyłem uciec. Coś tak jak ma być? Chyba tak. T N T razy dwadzieścia to może być mocne. Więc zniszczmy do końca tą syrenkę warszawską. Y, y. Dobrze, dobrze, że malutki nie są niezniszczalne. Dobra, kolejne. Mining, mining T N T. Ciekawe, co to może być? Kopie. Dużo się nie pokopało, bo to jest bedrock, ale to... Przetestujmy to na domie jakimś. Jak, jak to dom przekopie. Dobra. Oprócz tego, że to puste w środku jest. No to nie powiem, kopię. Tu jeszcze kilofy z tego wypadają. Ej, to, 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 to się opiela. Czyli to chyba tak nie kopie, jak ja myślę, tylko te kopie po prostu tak, tak, po prostu tak się wysadza, ale to nieważne. T N T razy X, czy sto X. Nie było eksplozji. Może nawet lepiej. Halifax, to... To mi jakoś na jakąś wielką atomówkę wygląda, ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem. O, tutaj chyba jest kościół Cze- z Czech. To jest czeski kościół, co on tu robi? To w ogóle mi się nie ładują te tekstury. Ja mogę przelecieć przez budynek? Nie mogę. Ja chcę wysadzić kościół. Oczywiście, że tak. Ci to nie, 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 nie jestem sadystą. Nie antyreligijny. Jaki ten samochód malutki, przynajmniej on jest taki bardziej realistyczny, bo samochody to są wielkości człowieka. Trochę większe. Uff. Nie chciałem. Nie ma wybuchów. To źle, może jakieś... Może ten, ta zapalniczka to po prostu nie działa, może coś, co innego zamiast zapalniczki, nie wiem. Pochodnia czerwona. Przetestujmy pochodnię czerwoną, jak będzie działać. O! Teraz mamy czas. Co nie? To jest czas, a nie, że coś wybuchnie zaraz wielkiego. E.
Chyba trochę zlagowałem ten, przez ten wybuch. Może ja ucieknę z tego kościoła, bo to jest zły pomysł, żeby tam być. Mam za, mam za duży rendering. Nie. O. Zniknąłem z, z pola widzenia kościoła. Dobra. No, a to powinno wybuchnąć. Tak, i to działa tylko zapalniczką, a nie tym. Tunel. Przekopię nam tunel. Ciekawy. Postawmy na, na tej ścianie, żeby nam ścianę przekopał. E, coś jest, albo to w tą stronę. No, powiedzmy, przekopało, no. Kubik. O, mam jakiś prąd. Prąd. Wysadźmy tę elektrownię, czy co to jest? Transformator. Nie myślałem, że to taki wielki będzie cube. Tak. Czy to jest A? Tu, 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 tak. Mam tu kamienicę polskie, ale to... Ostatnia. Old T N T. No to nawet się zgadza z tymi kamienicami, bo stare. Yy. Czemu ja, czemu ja kliknąłem w ogóle T N T na T N T? To nie ma sensu. Jeszcze raz. No. Trochę tam posiadkowało. Nie powiem. Teren. Nam i dach. I cały budynek. Ale to nie mniejszy. I na ziemi też. Ty, w końcu są polskie drogi z dziurami. Muszę przenieść. O! Widzę nasze skutki eksplozji. Aż za dobrze je widzę. Tylko coś tu tak trochę laguje. A dobra tam. Teraz trzeba nowe T N T.
Skończyliśmy na starym. E, Mystery nieważne. Small T N T, T N T Rain to się źle skończy. Water to się przyda, lawa też się przyda. Cesplat, C, pest. Nieważne. Cool. No to, to nie będzie cool. No jest cool. To dosłownie kula. E. Mm, nie najgorsze. Co to za budynki są jakieś inne? To chyba Niemcy. Nie, co to jest? Belgia. Belgia. Jesteśmy teraz w Belgii. To wysadźmy Belgię. Bunker Buster. Nie, nie wiem, co to znaczy, ale coś chyba z bunkrami. Uuu. Uuu. Mocne. Incete Limble. No ten, ten gość. Ja tego dźwięku nie, nie, nie dodawałem. On był na serio. Dobra, Small T N T. Small T N T co? Rain, a. O nie. O, shit, to ma być small. No. Bombardowania Belgii nie widzieliśmy. Tego ratu-, ten ratusz to później rozwalimy. Zbombardujmy resztę budynków. To jest... O, nie, to, to to samo przecież. Trochę więcej, to słabe. Water, zalejmy Belgię. Niech biorą przykład z Holandii. U. U. To teraz lawa, teraz spalmy. Fajnie, fajnie się spala Bruksela. A nie, bo to jest dach z kamienia, to nie. No ja to słabo. Skoro nie z drewna. Z drewna to by tak się palił. A co to? A, jeszcze jakaś wieża. No to może postawmy to na, na ziemi lepiej. Przynajmniej tak na to nazwa wskazuje. A jak będzie? E. Co? A! To taka wieża. Rozumiem. Rozumiem. No nic.
To w ogóle jakiś mob T N T? Sprawdzimy. Little T N T. Chain T. House T N T. Meat, jak meat, jak meat. Tree. Mini house. Tree house. No to później, dobra. Zaraz sobie zobaczę tego moba T N T. Co to może być? E. A mam włączone? Pokojowy, no tak, łatwy. Mogę go wysłać, jak go podpalę? A, on jakiś pancerny. A to słabo. Eee. Słaby. Little T N T. O, zero little. Uuu. To już nie jest taki little eksplozja. Chain reactor. Ci reak-, a ci reakcja wybuchowa. Ciekawe. Ech, nie, nie zrozumiałem zbytnio, ale robi boom. Po-, postawiłem komuś dom na dachu. O. To jest ten sam dom? Tak, a tak, bo ten... Już rzucaliśmy na początku im. Meat party. Coś mi się to źle skończy. Tam była świnia, tam była świnia narysowana. To źle. O! Tak. Dużo mięska. Tree. Usadźmy drzewo. Ech. No drzewo, drzewo jest. Ała, to mi kręgosłup przełupie. Za za dużo siedzę pod komputerem. To jest mini house? No. Teraz tree house. Yy, yy. Powiedzmy. Yy, byłem w tym. Byłem przy tym, stałem, tu był kogut i piał. Chociaż ja go nie, nie, nie słyszałem. To roz-, rozwalmy tego koguta. Bo nie umie skrzeczeć.
A co skończyliśmy na tym? Dobra, thin, cienkie, grube, wysokie, firecracker, nie wiem, co to jest. Fire T N T, Animal, o nie, już się boję. Cluster, to jakiś chyba. I tricutter. To tricutter to sprawdzimy na, na, na tamtym drzewie. Najpierw thin. Uuu, na serio thin jest. Boję się. Czekaj, czekaj, bo to chyba idzie na dół. To chyba kopie. To ma dużego kopa. A tam jest co? Tam jest ten kościół, tam byliśmy. Gdzie my jesteśmy? Pogubiłem się. Czekaj, tak przekopię tą wieżę. Tą wieżę. Ja wiem, to jest coś idealne za zakończenie tego budynku. No, sprawdźmy. U. Oprócz tego, że to... Tak. Słabo, słabo wykończyli budynki. Puste w środku. Teraz wysokie. A to lepiej może też w budynku postawić. Bo to mi się nie mieści na ekranie, kurde, prawie. O! Jest jak drzwi. Uuu. Uuu, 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 uuu. To za atomówka. A to tak posiadkowało teren jak ser. Co? Nie wiem, nie wiem. Chyba to... To zaraz. Firecracker. To zapalniczka? Chyba tak, to jest zapalniczka. Uj, teraz wszystko się pali. To źle. Animal. U. U. O, o shit. Nie, nie. Cluster. Zabij ich wszystkich. Też mi dupa. Ty też zabij.
To był ten klucz. <gasps> Tak, to był ten kluster. No, wybuchło. To trikuter. Zobaczmy, czy zetnie to drzewo. Chyba nie tylko drzewo. Dobra. Ścięło, ścięło. Najważniejsze. No, rozwalam, nie powiem trochę. Bardzo to miasto. Dlaczego się nie robi dla wyświetleń? Pierwsza zasada YouTube'a. Czego się nie robi dla wyświetleń. To raczej też jest tak, to jest dużo po prostu. Zapalniczka, to, to nic nam nie robi. Flat T N T, Sponge T N T part. Jak pa, chyba część po prostu, to nie rozumiem. Ruletka. Fizyka. Frust... Co jaki frustrum? Cylinder, kurde. Wulkan, to będzie mocne pewnie i trzęsienie ziemi. No myślałem się, że flat to spłaszczy, więc przetestujmy to na, to na dachu. Może nie tyle. Tak, spłaszczyło. Co teraz? Teraz Spongy Bomb. On się przyda na, na tą wodę tutaj. On, on miał tylko wodę. No, on, on miał tylko wodę wsiąknąć, a nie wysadzić cały budynek. Ruletka. Ciekawe, co ona może zrobić. E. Co? Nie rozumiem. Chyba jest al, albo wybuchnie, albo nie. Zobaczmy teraz. O, i teraz nie wybuchło. Aha, to jest ta ruletka. Fizyka, coś... Co je? Ja tego nawet nie zdążyłem odpalić. Boję się, jak to będzie z tym kościołem, co się z nim stanie. Przetestujmy. O kurde. No, fizyki w Minecrafcie jeszcze nie widziałem, ale... Tam mamy latającego krzyża. Tego też nie widziałem. Co to jest? Kro... Czy... Konika? Nie, nie wiem, co to może robić. Nic mi to nie mówi ta nazwa. Uuu!
<clears throat> Eksplozja. Duża eksplozja. Dość duża, bardzo duża. Dobra, teraz cylinder. Też się... E. Halo. Nie, to nie to. No, teraz nam zniknął trochę. Nie wiem, jak działa ten cylinder. Dobra, wulkan. Wulkan nie będzie mocny. Postawmy go gdzieś tu. Nie wiem gdzie. Może lepiej nie, nie ten. Dobra, postawmy go tutaj. To się źle skończy. Jaki redstone staw? Co, co nie mówią? Nie rozumiem. Czemu akurat tylko redstone? Dyskryminacja innych? To nie był najlepszy. Bo użyjemy tego cylindra, żeby nam nie wybuchło. Ja teraz tylko nie wiem, które teraz... Oh shit. Eruption? O, nie. E. O, wow, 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 kel, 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 kel down. To nie było najlepsze eksplozja, ale... U, nie. Słabe. W sumie to postawiłem to w złym miejscu, ale to i tak słabe. Earthquake, tego się boimy, to postawmy może na, na trawie. Niszczmy ten belweder, czy co to jest? Co się stało? Tu się nic nie zniszczyło pod ziemią. To nie wiem. Ja lepiej tego nie będę testował. Dobra, kolejne. Ma, ma, ma mało czasu, musimy jeszcze całą tą kategorię przejść jeden dzień. Czyli na jeden odcinek. To w sumie jest możliwe, ale nie chcę, żeby te odcinki były zbyt długie. Mina, o, mina może być dobra. Big Land Mine. Land Mine V. Co to na piasku? Coś mi się zacięło, ale nie myślałem. Dobra, landmine. To jest w ogóle nie, to jest w ogóle nie za... Tak, to jest land... To, czekaj. Czekaj, ta chwila.
A to będzie, to wybuchnie? Tak. Pośrodkowało trochę ten Belweder. Nie pytać dlaczego, dlaczego się tu tak nazywam. Sam nie wiem. O. Helsinki. Witamy w Helsin... w Helsinki. Helsinkach. Wow, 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 coś zlagowało. Tu mamy nasze skutki naszych działań wojennych. Czy tu jest jakiś piasek w okolicy? Chyba nie, więc pod... Przesypmy to na po prostu tak. Eee, tam. No, powiedzmy. Szału nie ma. Więc zaraz skończyły się te bomby. Zobaczmy, która godzina. Tak, trzydzieści minut filmu, to może jakieś są tu jeszcze. Nie, no, tej raczej nie. Przetestujmy też te, o Meteor na przykład. Co on, co on zrobi na tych Helsinkach? Idealne miejsce. No, o to mi chodziło, o to mi chodziło. He! Nie, co to? Nie, to, to nie jest zapalniczka. Nie, nie wiem, co to jest. A gdzie jest meteoryt? Ja chciałem meteoryt spuścić. To też się przetestujemy, te smallest T N T. Nie, nie działa meteoryt. No, smallest T N T ever. No. Nie. Też klikłem w to. O, w końcu. No, no tak. Czego się spodziewałem. On tak antymate. Uuu. Miał być miniatur. A nie, nie żeby sadzić cały dworzec w powietrze. No ale takie coś to ja rozumiem.
A co my tu jeszcze mamy? T N T Diamond. A nie, a nie, bo to nie są jakoś. A bo to, bo to, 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 bo, to po prostu jest. No, no tak. To ma sens. Przetestuję jeszcze te dynamity. Niektóre. Zobacz, jak to działa. Mówię tu zafaszcie. Święty? Nie, Christmas. Zobaczmy, zobaczmy. Nie wiem, co to jest. Dobra. O, to, to, się, co się stało? La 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 la. Czego to się mie? Jaka czekoladowe. Wow! Ale jaja! Fajne. Opyla się. No big. On z Netheru to, to się to, to się tym bardziej opyla. Nie dla mieszkania, ale dla samego. Znaczy dla samych surowców. Portal do Endu i do Netheru. Tu jakiś ten. Tu wejście na. Oh shit. Oh, wow, wow, wow. Dobra, to, to nieważne. Nie. Zlagowało. O. U. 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 Idealnie przecięło. Myślałem, że tu też ten budynek rozwaliło. The cool, dobra, jeszcze coola zrobimy. No, cool. Koniec tego odcinka fajnego.